Kiedy Eli Kavanaugh zobaczył ją po raz pierwszy, stała boso w błocie za sklepem Buckhorn General z krwią na wardze i odciskiem buta na plecach. Nazywała się Ruthie Leclerc, a jej mąż właśnie sprzedał ją za $30, karabin i butelkę kwaśnego puree ziemniaczanego. Eli nie pytał, czym sobie na to zasłużyła. Nie wierzył w tego typu pytania. Zrobiła, żeby na to zasłużyć. Nie wierzył w tego typu pytania. Szeryf stał obok, czując się nieswojo we własnej skórze, drapiąc się za uchem, jakby chciał zniknąć. Przekazał jej akt prawny, mruknął szeryf. Technicznie rzecz biorąc, sprzedał swoje prawa do jej utrzymania, mówiąc, że jest bezpłodna i już mu się nie przyda. Eli milczał. Spojrzał na kobietę leżącą na ziemi. Błoto oblepiało jej rąbek niczym popiół. Miała siniaka pod okiem, rozciętą wargę, a po skroni sunęła powolna czerwona smuga, ale nie płakała. Wpatrywała się w ziemię, jakby nasłuchiwała czegoś głębszego niż słowa. Kupujesz czy nie? Dodał szeryf, zerkając w stronę salonu, z którego mąż Ruthie wytoczył się ze śmiechem. Ktoś musi ją zabrać. Eli sięgnął do kieszeni płaszcza, wyciągnął plik banknotów i położył je na dłoni szeryfa, nie licząc. Zabierz ją z ziemi, powiedział. Pójdzie ze mną. Tak to się zaczęło. Bez ślubu, bez papierów, bez zmiany nazwiska. Ot, zwykła transakcja zawarta w chłodne popołudnie, podczas gdy bydło ryczało w oddali, a śnieg groził opadami. Jego rancho znajdowało się dzień jazdy na północ, za kanionami i korytami strumieni, w górę, na rozległe przestrzenie, gdzie wiatr nigdy nie ustawał, a jastrzębie leniwie zataczały koła nad głowami. On niewiele mówił podczas jazdy, ona też nie. Ruthie ściskała wełniany koc, który jej dał, jadąc bokiem na kasztanowatym koniu ze zmęczonymi oczami. Skrzywiła się, gdy koń się potknął, ale poza tym nie narzekała. Eli przyglądał jej się z boku. Była drobna, ale nie krucha, żylasta, jakby kiedyś ciężko pracowała i zapomniała, jak się zatrzymać. Jej dłonie były pobliźnione wzdłuż kostek, a jeden nadgarstek wyglądał nieprawidłowo, jakby został złamany i pozostawiony do wygojenia. Nie zadawał pytań. Pozwolił ciszy narastać, aż wypełniła przestrzenie między uderzeniami kopyt. Tej nocy dotarli na rancho. Nie było okazałe żadnej rezydencji, tylko główny dom, stodoła, dwa baraki i połać ziemi, która wiła się w stronę podnóża wzgórz niczym nieokiełznana myśl. Bydło Eliego było kulawe, ale w dostatku. Miał pieniądze, ale nie takie, które zmiękczają człowieka. Taki, który siedział cicho w banku i pozwalał mu spać bez długów. Pokazał jej pokój gościnny, dał flanelową koszulę i powiedział, że może skorzystać z umywalki. Nie musisz nic zarabiać, powiedział.
Nie jesteś mi nic winna. Spojrzała na niego, jakby w to nie wierzyła, ale podziękowała. Jej głos był ochrypły, nie od płaczu, ale od nieużywania. Przez pierwszy miesiąc nie wychodziła z domu. Zamiatała podłogi, nawet gdy nie było to konieczne, gotowała proste posiłki z cichą precyzją, sprzątała rzeczy, których nie dotykano od lat. Trzymała się na uboczu, ale Eli zauważył zmiany, jak słabło jej utykanie, jak przestawała podskakiwać, gdy wiatr trzaskał okiennicą. Ani razu jej nie dotknął. Czasem nocami stała przy oknie godzinami, obserwując wzgórza, jakby czekała, aż coś z nich wyjdzie. Coś, czego jeszcze nie rozumiała. Dał jej tę przestrzeń. Była niedziela, kiedy poszła za nim do stodoły, sprzątał gnój z boksu, z podwiniętymi rękawami, z koszulą przyklejoną do pleców od potu. Stała w drzwiach, z założonymi rękami, z uniesioną brodą, jakby duma bolała. Mogę pomóc, powiedziała, nie jestem zepsuta. Nie sprzeciwił się, tylko podał jej widły. Pracowali ramię w ramię, aż słońce dotarło do horyzontu i wszystko pokryło się miedzią i rdzą. Niewiele mówiła, ale raz się uśmiechnęła. Tej nocy zjadła więcej niż zwykle. Eli pił kawę i obserwował ją. Dlaczego mnie kupiłeś? Zapytała nagle, niczym wystrzał z pistoletu. Spojrzał w dół na kubek. Pomyślał o kłamstwie. Zamiast tego powiedział, nie siedziała jak należy, co ci zrobił. Nie uśmiechnęła się na to, ale jej ramiona lekko opadły. Możesz zostać, powiedział, jak długo chcesz. Ruthie skinęła głową. Zapracuję na to, powiedziała. Eli nie sprzeciwiał się. Pozwolił jej wierzyć w to, w co musiała. Lato przerodziło się w jesień. Jeździli razem konno, pędzili bydło, naprawiali ogrodzenia. Nauczyła się strzelać. Nauczył ją patroszyć jelenia, obdzierać go ze skóry, solić mięso. Czasami miewała koszmary. Kiedyś znalazł ją w stodole, zwiniętą w kłębek przy beli siana, drżącą jak zerwany drut. Nie dotknął jej, po prostu siedział obok, aż drżenie ustało. Nie ma cię tam, powiedział. Nie ma już nikogo dla ciebie. Jej oddech zwolnił. Skinęła głową. Wierzę ci. Nie wiedział, ile to znaczyło. Ale pamiętał, jak brzmiał jej głos, kiedy to powiedziała. Jak zaufanie do kości, którą wykopała gołymi rękami. Zimą mieszkańcy miasta zaczęli szeptać. Ten bogaty kowboj przygarnął złamaną kobietę. Tę jałową istotę, którą hoduje na swojej ziemi jak psa. Eli ich ignorował, podobnie jak Ruthie. Ale ona zaczęła iść prosto, z rozpuszczonymi włosami. Pewnego ranka spotkała jego wzrok nad śniadaniowym stołem i nie odwróciła wzroku. Wtedy coś poczuł. Nie litość, nie dług, coś starego, zranionego i ciepłego. Odchrząknął. Myślałaś kiedyś o odejściu? Zapytał. Już nie, odparła.
Nie uśmiechnęła się, ale jej dłoń musnęła jego dłoń, podając mu kawę. Nie uśmiechnęła się, ale jej dłoń musnęła jego dłoń, podając mu kawę. Pozostała tam trochę dłużej niż było trzeba i żadne z nich się nie poruszyło. Drugiej zimy Ruthie zdążyła się zakorzenić. Znała rancho lepiej niż większość mężczyzn, którzy całe życie spędzili na lądzie. Potrafiła uwiązać byka, zestrzelić jastrzębia i wypatroszyć dzika bez mrugnięcia okiem. Ale to nie umiejętności były decydujące. To było to, jak cicho robiła się, gdy myślała, jak rozważnie się poruszała, jakby każdy krok był przemyślany, a nie wykonany. Eli zauważył, że mężczyźni na aukcji zwierząt patrzą na nią teraz inaczej. Nie jak na odrzut, ale jak na tajemnicę, na którą nie zasłużyli. Wciąż niewiele mówiła w mieście. Szła obok Eliego, gdy szedł po paszę albo sól, ale jej wzrok wbijał się w kurz. Nie wstydziła się, tylko była czujna. W głębi duszy się zmieniła. Prowadziła teraz księgę rachunkową. Liczyła miejsca postojowe dla bydła i wyrwy w płotach. Prowadziła dom ze spokojem kogoś, kto przestał czekać, aż świat się pogorszy. Ale Eli wiedział, że niektóre rzeczy się nie goją, po prostu przestają się ostrzyć. Był luty, kiedy jej dawne życie odżyło. Mężczyzna, jej mąż, pojawił się późno, pijany i głośny. Nie z mocy prawa, ale z kości. Wjechał do miasta, chwaląc się tym, co zrobił, chwaląc się, że sprzedał swoją kobietę za karabin i że od tamtej pory nie tęskni za nią ani jednego dnia. Powiedział, że słyszał, że bogaty kowboj z północy trzyma ją jak bezpańskiego szczeniaka i że przyszedł odebrać to, co do niego należy. Wyważył drzwi salonu i pomachał pożółkłą kartką z jej imieniem. Szeryf go nie powstrzymał, za dużo whisky, za mało charakteru. Tego wieczoru Eli znalazł Ruthie siedzącą na balustradzie ganku, z dłońmi mocno zaciśniętymi na kolanach. Słyszała. Jej oczy były twarde, nie przestraszone, tylko zimne. Chcesz, żebym się tym zajął? Zapytał. Z początku nie odpowiedziała. Potem pokręciła głową. Nie, pójdę. Zmarszczył brwi. Sam. Powiedziałem, że nie jestem złamany. Spojrzał na nią, na to, jak zacisnęła szczękę, jak jej dłoń drgnęła przy pasie, jakby szykowała się do ataku. W takim razie pojadę za tobą, powiedział, na wszelki wypadek. Znaleźli mężczyznę w salonie, krzyczącego na barmana i klepiącego kobiety po pupie, jakby były mu coś winne. Ruthie weszła do środka, jakby ściany należały do niej. Eli stał w drzwiach, nie atakował, tylko patrzył. Mężczyzna odwrócił się i zamarł. No, no, zadrwił. Czyż nie zmiękłeś? Żywiąc się bydłem i kowbojskimi kutasami? Uderzyła go szybko, mocno. Padł jak worek cegieł. W pomieszczeniu zapadła cisza. Podniósł się powoli, plując krwią, wyciągnął nóż z buta. Naprzód. Straciłeś prawo nazywać mnie jakkolwiek. Byłeś mój. Byłem głodny. Wtedy wyciągnęła rewolwer, nie celowała. Po prostu pozwoliła mu zobaczyć prawdę w metalu. Zbliż się do mnie jeszcze raz, powiedziała. Przekonasz się, jak to jest być niczym. Eli się nie poruszył.
Mężczyzna wycofał się, przeklinając i trzymając się za żebra. Ruthie schowała broń do kabury. Odwróciła się do Eliego. Chodźmy. Skinął głową. W salonie za nimi panowała cisza. Nikt nie zadawał pytań. W drodze powrotnej śnieg padał długimi, cichymi strugami. Eli spojrzał na nią. Jej ramiona były rozluźnione, usta miękkie. Wszystko w porządku? Zapytał. Zastanowiła się chwilę, po czym skinęła głową. Tak. Chyba tak. Tej nocy zostawił drzwi do jej pokoju uchylone, nie na oścież, w sam raz. Nad ranem weszła do środka i położyła się obok niego bez słowa. Nie rozmawiali. Nie dotykali się. Po prostu oddychali tym samym powietrzem, powoli i równomiernie. Długo nie zasypiał. Zasnąć na długo. Nie dlatego, że był niespokojny. Bo po raz pierwszy od lat poczuł, że coś w nim się rozluźnia. Ruthie posadziła polne kwiaty za stodołą, przy płocie, gdzie wiatr zawsze wiał najmocniej. Eli obserwował ją przez okno w kuchni. Najmocniej. Eli obserwował ją przez okno w kuchni. Poruszała się teraz inaczej, nieostrożnie, ale pewnie. Kiedy do niej wyszedł, klęczała w ziemi, z włosami związanymi z tyłu, z plamą ziemi na policzku. Myślisz, że zostaniesz tu na stałe? Zapytał. Byłam tu, powiedziała. Skinął głową. Więc myślisz o nas? Odwróciła się i spojrzała na niego. Każdego cholernego dnia. Podszedł bliżej. Nie kupiłem cię, żeby cię zatrzymać. Wstała, otrzepała ręce. Wiem. Sama bym podarła ten papier, gdyby to oznaczało, że zostaniesz z własnej woli. Spojrzała na niego, po czym sięgnęła do kieszeni, wyciągnęła zmięty akt własności, ten, który jej mąż podpisał tego dnia w mieście, podarła go na pół, potem na ćwiartki. Potem na ćwiartki. Niech wiatr porwie kawałki. Jestem tu, bo tak wybrałam. Nie uśmiechnął się, po prostu wziął ją za rękę. Trzymał ją, jakby była najdelikatniejszą rzeczą, jaką kiedykolwiek znał. Kwiaty kołysały się na wietrze za nimi. I żadne z nich jej nie puściło. Nie nazywali tego miłością, nie słowami. Przyszło to w sposobie, w jaki dotknęła jego ramienia przed świtem. W sposobie, w jaki zostawił jej na piecu kawę grzejącą się na parze. W sposobie, w jaki ich milczenie otulało się nawzajem niczym koce zbyt znoszone, by je zastąpić. Ruthie przejęła księgowość, płace, zatrudnianie. Dopilnowała, żeby młodsi pracownicy rancza myli się za uszami i nie oszukiwali przy rachunkach. Była dobra w zarządzaniu, nie dlatego, że była głośna, ale dlatego, że niczego nie przeoczyła. Mężczyźni szanowali ją. Nawet starsi, którzy kiedyś nazywali ją kupioną kobietą, teraz unosili kapelusze i mówili: proszę pani.
Nikt nie śmiał jej się sprzeciwić. Eli trzymał dystans, gdy było to konieczne. Pozwalał jej stać się tym, kim się stawała, nie prosząc jej o wyjaśnienia. Nie należała do niego. Ale to on zaczął należeć do niej. Ale zaczął do niej należeć. Kłopoty zaczęły się od pożaru w pobliżu północnego pastwiska. Trzy sztuki bydła spłonęły żywcem uwięzione przy przewróconym płocie. Ktoś przeciął poręcze i zostawił w trawie szmaty przesiąknięte olejem. Eli stał, wpatrując się w poczerniałe pole z zaciśniętymi ustami. To wiadomość, mruknął, ale nie wiem, kto ją wysyła. Ruthie klęczała w popiołach. Jej wzrok błądził po ziemi, jakby czytała ślady stóp w dymie. Ktoś nas testuje, powiedziała, sprawdzając, jak bardzo zmiękliśmy. Nie jesteśmy miękcy. Nie, powiedziała, ale myślą, że to ja was takimi stworzyłam. Tej nocy wyczyściła i naoliwiła wszystkie karabiny. Trzymała jeden przy sobie, kiedy spała. Eli się nie sprzeciwiał. 2 tygodnie później znów znaleźli przecięty płot na linii potoku. Tym razem nie było pożaru, tylko ciele ze złamaną szyją i paskiem skóry zdartym z grzbietu jak ostrzeżenie. Ruthie stała nad padliną, zaciskając pięści. Nie chodzi o bydło, powiedziała. Chodzi o dumę. Eli skinął głową. Ale tej nocy osiodłała konia i powiedziała Eliemu, że wyrusza w drogę. Dokąd? Zapytał. Wrócę do miejsca, które zostawiłem. Może tam będzie ktoś, kto żywi do mnie urazę. Ktoś, kto pamięta moje imię. Pojadę z tobą. Nie, powiedziała. Ten jest mój. Jechała samotnie na południe, mijając poszarpane pola i stare obozy górnicze, gdzie młodsza wersja niej samej kiedyś krwawiła i drapała się, by przeżyć. Wtedy była Ruthie Leclerc, dziewczyną z poobijanymi żebrami i krzywym nadgarstkiem, sprzedawaną między mężczyzn jak bydło. Teraz nosiła pistolet i tłumik jak zbroję. Znalazła to, czego szukała, w miasteczku o nazwie Winton, mężczyznę o imieniu Pike Hatcher. Nie jej mąż, ale pod pewnymi względami gorszy. Handlarz, szeptacz, człowiek, który zarabiał na życie, przenosząc ludzkie wraki z miejsca na miejsce. Człowiek, który zarabiał na życie, przenosząc ludzkie wraki z miejsca na miejsce, znalazła go za stajnią, oliwiącego siodło. Na początku jej nie poznał, potem rozpoznał. Jego ręka powędrowała do pasa. Wycelowała w niego pistoletem, zanim mrugnął. Wysłałeś kogoś? Powiedziała, żeby mnie wygonił z rancza. Oblizał wargi. Nie mnie, tylko przekazałem wiadomość. Do kogo? Facet z północy. Nie podoba mi się, że masz tu mieszkanie. Mówi, że kobieta taka jak ty nie powinna mieszkać na takiej ziemi. Do kogo? Pike zawahał się.
Postrzeliła go w nogę. Krzyknął. Masz kogoś innego, powiedziała chłodno. Użyj go. Powiedział jej, jak się nazywa. Harland Nash, wielki farmer North Ridge, twierdził, że Eli ukradł prawa do wypasu, gdy rzeka zmieniła bieg podczas powodzi. Ruthie nie czekała, jechała przez całą noc. O świcie wróciła, w ubłoconych butach, z bronią wciąż w kaburze, ale brudną od używania. Eli spotkał ją na ganku. Znalazłaś to, czego potrzebowałaś? Zapytał. Znalazłem powód, dla którego uważają mnie za słabą. Nie prosił o jaskółcze ogony. Sięgnęła pod płaszcz i rzuciła mu coś pod nogi. Pasek materiału z wypalonym herbem Harlanda Nasha. Nie przestaną, powiedziała, dopóki ich nie zmusimy. Eli spojrzał na niego, potem na nią. Jesteś pewien? Nie przyszedłem tu, żeby bawić się w dom, powiedziała. Przyszedłem, żeby przetrwać. Skinął głową. Tej nocy planowali. Pierwszym krokiem było odcięcie dopływu wody Nashowi. Wiosną rzeka była wąska, a dobrze postawiona tama zniszczyłaby jego niżej położone pola. Ruthie to rozrysowała. Eli zdobył dynamit, nie rozmawiali podczas pracy. Wybuch nastąpił o północy. O świcie ludzie Nasha pędzili w poszukiwaniu odpowiedzi. Nic nie znaleźli. Tylko suchą ziemię i ślady, które prowadziły donikąd. Nash wysłał jeźdźca na rancho Cavanaugh. Eli spotkał go przy bramie. Szukasz walki? Zapytał jeździec. Eli uniósł kapelusz. Nie, ale dokończę jednego. Jeździec odszedł, ale wojna nadchodziła. W tym tygodniu Ruthie szkoliła rancherów, uczyła ich strzelać z ukrycia, gdzie trafić, żeby padł, nie zabijając. Poruszała się jak ktoś, kto przeżył oblężenie. Mężczyźni szli za nią bez pytania. Nawet najstarsi z nich zaczęli zwracać się do niej per pani z czymś w rodzaju szacunku. Eli obserwował z daleka. Nie była już tą samą kobietą, którą znalazł w błocie. Była czymś silniejszym, czymś wyrzeźbionym i należała do niego. Nie z zakupu, z wyboru. Pierwszy pocisk spadł dopiero o zmierzchu. Przeszył wiatr i zwalił chorągiewkę ze stodoły. Żadnego ostrzeżenia, żadnego jeźdźca na grzbiecie, tylko ostry huk długiego karabinu rozbrzmiewający echem po dolinie. Mężczyźni się ukryli, Ruthie nawet nie drgnęła. Już biegła, wykrzykując rozkazy jak dowódca, a włosy puszczały jej z warkocza. Snajper na południowym zboczu, powiedziała, wzniesienie. Eli bez wahania podążył za nim z karabinem w dłoni. Znali ten teren lepiej niż Nash kiedykolwiek będzie wiedział. On dysponował liczebnością, ale oni mieli teren i pamięć. Poprowadziła go przez wąwóz, w górę łupkowego wyłomu, gdzie konie nie mogły za nim podążyć. Wtedy to zobaczył błysk metalu między zaroślami. Strzelca. Strzelca. Ruthie uniosła pistolet i strzeliła raz.
Mężczyzna upadł, z luźnymi kończynami, z karabinem wciąż przypiętym do piersi. Nie zatrzymała się, żeby go sprawdzić. On jest początkiem, a nie końcem. Oblężenie nastąpiło 2 dni później. 20 jeźdźców z bandolierami, karabinami, pochodniami, śladami zgrzytów na siodłach i samozadowoleniem ludzi, którzy nigdy nie stracili niczego, na co nie zasłużyli. Zatrzymali się przed bramą tuż za zasięgiem karabinu. Nash jechał w środku, gruby i ogolony, w białym kapeluszu, który wyglądał na nim niewłaściwie. Eli wyszedł sam. Nash uśmiechnął się. Ukrywasz złodzieja w dziwce Cavanaugh. Ona nie jest ani taka, ani taka, powiedział Eli. W takim razie nie będzie miała nic przeciwko temu, żeby odpowiedzieć za to, co zrobiła. Eli pokręcił głową. Przejdziesz przez tę bramę, odpowiesz za to. Nash pochylił się do przodu. Pozwolisz kobiecie walczyć w twojej wojnie? Ja pozwolę jej ją dokończyć. Rozległ się strzał. Jeden z ludzi Nasha krzyknął i spadł z konia, trzymając się za udo. Ruthie stała na ganku za Elim, wycelowała karabin, z lufy unosił się dym. Dym unosił się z lufy. Nash poczerwieniał. Chcesz umrzeć przez nią? Warknął. Eli się nie ruszył. Już żyłem dzięki niej. Śmierć nie przeraża mnie tak bardzo, jak jej utrata. Nash splunął. Następnym razem przyjedziemy z ogniem. Odwrócili się, odjeżdżając, ale niedaleko. Rozbili obóz na wzgórzach. Ruthie patrzyła tej nocy na dym unoszący się z ich ognisk i ani razu nie mrugnęła. Nie spała. Usiadła na... Ty też powinieneś. Usiadł obok niej. Żałujesz tego? Zapytała cicho, patrząc na mnie. Wpatrywał się w deski podłogowe, ale nie zrobiłem tego wcześniej. Przełknęła ślinę, sięgnęła po jego dłoń i nie puściła. Zabiję go, jeśli będę musiał, powiedziała. Musisz się z tym pogodzić. Chcę, żebyś żył, powiedział, bez względu na cenę. Ufortyfikowali rancho. Ruthie kazała ludziom wykopać rowy w pobliżu północnej strony, ułożyć worki z piaskiem przy stodole, wbić żelazne pale na drodze prowadzącej do domu. Znała wojnę tak, jak niektóre kobiety znały się na gotowaniu. Nie mrugnęła okiem, mówiąc o krwi. Młodsi mężczyźni patrzyli na nią, jakby była bardziej legendą niż żywym człowiekiem. Ale Eli dostrzegał rysy. Widział, jak zatrzymywała się w nocy, stojąc zbyt długo w stodole. Jak przyciskała dłoń do szyi źrebaka, jakby się uziemiała. Jakby bała się, że jeśli przestanie się ruszać, znowu zniknie. Nie powiedziała tego, ale on wiedział. Walcząc w tej wojnie, wkroczyła w kobietę, którą kiedyś musiała być. Tę, która nauczyła się przetrwać, mając tylko ręce i milczenie. Nienawidził tego. Nienawidził tego, że świat potrzebował jej bystrości, by czuć się bezpiecznie. Ale jej nie powstrzymał.
Pożar wybuchł następnej nocy. Ludzie Nasha nadjechali pod księżycem w nowiu. Cicho jak wilki, oskrzydlając od zachodu, gdzie linia strumienia tworzyła naturalny lej. Wrzucali płonące butelki do składu siana, próbowali wpędzić bydło w chaos, ale Ruthie to przewidziała. Mężczyźni czekali w cieniu. Rozpalali ogniska, odpędzali bydło racami, blokowali jeźdźców śrutem i twardą stalą. Walka z racami blokowała jeźdźców śrutem i twardą stalą. Ruthie poruszała się jak widmo. Sama pokonała trzech mężczyzn. Jednego celnym strzałem w kark, drugiego ściągnęła z konia i trafiła kolbą karabinu. Nie była pełna wdzięku, była porażająca. O świcie pięciu ludzi Nasha było związanych i krwawiących. Reszta uciekła. Sam Nash był wśród nich. Wiedziała dlaczego. Czekał, obserwował, oszczędzając się na ostatnią chwilę, kiedy będzie najbardziej boleśnie. Minęły 2 dni, rancho wytrzymało. Ruthie usiadła na ganku. Minęła, rancho się utrzymało. Ruthie siedziała na ganku, opierając buty o balustradę, posiniaczona, ale spokojna. Eli dołączył do niej. Wrócą, powiedział. Liczę na to. Czemu nie uciekniemy? Odwróciła się do niego, bo jeśli uciekniemy, to tylko kupimy sobie kolejną kłótnię. Jeśli opuszczę tę ziemię, znów stanę się duchem i już tego nie zrobię. Skinął głową. Chcę cię poślubić, powiedział. Zamrugała. Żadnych papierów, żadnego księdza, tylko ty i ja, i ziemia pod nami. Wpatrywała się w niego, jakby obnażył swoją pierś. Nie musisz mnie ratować, powiedziała. Nie. Proszę. Czy zostaniesz przy mnie, kiedy będę ratować siebie? Odwróciła wzrok, zaciskając szczękę. Potem wstała, wyjęła nóż z zapaska, odcięła kosmyk włosów i podała mu go. Tak, stali w porannym słońcu, z brudnymi rękami i zmęczonymi twarzami. Ale byli cali. Bez tłumu, bez przysiąg, tylko przetrwanie. I obietnica wykuta w popiele. Ostateczna konfrontacja nie nadeszła wraz z grzmotem, lecz w ciszy. 3 noce po tym, jak Ruthie i Ili związali się bez świadków, wiatr ucichł. Ptaki zniknęły z drzew, a psy przestały szczekać. Eli stał przy drzwiach stodoły z karabinem w dłoni, a horyzont spowijała ciemność zbyt nieruchoma, by być nocą. Ruthie podeszła do niego od tyłu, z oddechem spokojnym, w zasznurowanych butach, z rewolwerem u biodra i nożem, tym samym, którym strzygła go za włosy, przypiętym z tyłu paska. Nash nadchodzi, powiedziała. Eli skinął głową. Nie chodziło o bydło, wodę, ani nawet ziemię. To był ostatni oddech mężczyzny, który nie mógł pojąć, jak kobieta, którą odprawił, mogła powstać, zostać i rządzić. Tym razem przyszli pieszo. 6 mężczyzn, a wśród nich Nash, szło pewnie jak węże przez wysoką trawę, z cichymi ostrogami i zaciśniętymi ustami. Ruthie i Ili spotkali ich przy wschodniej linii ogrodzenia. Żadnej zasadzki, żadnego wsparcia. Nash stał 10 stóp dalej. Jego płaszcz załopotał raz na wietrze, a potem zawisł nieruchomo. Nie masz żadnych roszczeń, Powiedział Eli. Nie chcę żadnych roszczeń. Odpowiedział Nash. Chcę jej śmierci. Nie chcę żadnych roszczeń. Odpowiedział Nash. Chcę jej śmierci. Ruthie zrobiła krok naprzód, a potem wyciągnęła broń. Nash spojrzał ponad nią na Eliego. Pozwól jej teraz mówić w twoim imieniu. Mówi sama za siebie, powiedział Eli. Zawsze tak było. Nash skrzywił usta. Powinienem był cię zabić, kiedy twój mężczyzna po raz pierwszy od ciebie odszedł, Ruthie. Powinienem był cię rozciąć i pogrzebać to, kim byłaś, zanim wyrosły zęby. Pamiętam, kim jesteś, powiedziała, tchórz w za dużym płaszczu. Narysowała, zanim zdążył mrugnąć. Pierwsza kula trafiła go w udo, druga trafiła w obojczyk, wbijając go z powrotem w ziemię. Jego ludzie unieśli broń, ale Eli już wycelował karabin. Zginiesz za niego? Zapytał. Albo odejdziesz z trudem, łapiąc oddech. Nikt nie odpowiedział, ale jeden po drugim rzucali broń i cofali się. Nash wił się, jęcząc w kurzu, drapiąc się po pistolet, którego już nie miał. Ruthie podeszła do niego powoli. Miałeś rację w jednej sprawie, powiedziała, klękając u jego boku. To, czym kiedyś byłam, jest martwe. Wyciągnęła nóż z zapaska. Czysta i cicha. Ale to, kim jestem teraz, jest gorsze. Próbował przemówić, ale oddech mu uleciał. Wstała i odwróciła się. Zostaw go, powiedziała Eliemu. Niech robaki nauczą go reszty. Następnego dnia zakopali broń, nie ze wstydu, ale po to, by powiedzieć, że wojna się skończyła. Eli spalił zakrwawione szmaty, a zużyte łuski zakopał za stajniami. Ruthie umyła ręce w wodzie z potoku, tak zimnej, że aż piekła w kościach. Rancho goiło się powoli. Mężczyźni zostali dłużej, niż im płacono. W ziemi było teraz coś świętego, coś, czego nie dotknęła ani kula, ani ogień. Ruthie założyła mały ogródek przy drzwiach kuchennych. Początkowo tylko zioła i cebulki, ale rosły. Eli znalazł ją pewnego popołudnia siedzącą obok, z kapeluszem naciągniętym na głowę, z gałązką rozmarynu w ustach. Usiadł obok niej. Już nie marzę o bieganiu, powiedziała. Skinął głową. W ogóle śnisz. Pomyślała o tym. Czasami widzę tę pierwszą noc. Błoto, moje ręce, ciebie. Ja też to widzę, powiedział. Kiedyś budziłam się z krzykiem. A teraz? Uśmiechnęła się lekko. Teraz budzę się i sięgam po twoją dłoń. Ujął ją. Nie było żadnych przysiąg do złożenia, żadnych modlitw do wymówienia. Tylko ziemia, oddech i czas. Z czasem Ruthie stała się legendą, nie taką, o której opowiadają w barumach czy w tanich powieściach, ale taką, którą szepczą kobiety przechodzące przez świat, mając na sobie jedynie ubranie i furię w sercach. To ona to zrobiła. Nie dlatego, że została uratowana, bo uratowała się sama i nauczyła innych, jak to zrobić. Dziewczyna, którą kupiono, stała się kobietą, której nikt nie mógł sobie pozwolić stracić. A Eli, który myślał, że jego serce zostało pogrzebane przez wojnę, przez braci, przez milczenie, Odnalazł je w niej na nowo. Nie dobrocią, ale ogniem. Nigdy nie opuścili rancza. Nigdy nie opuścili rancza, bo nie mieli zamiaru. Wszystko, co stracili, przepadło. Wszystko, co budowali, już się zaczęło, a ziemia, poraniona i spalona, otworzyła się przed nimi niczym rana, która uczy się zabliźniać.